Siema, widzę, witam was w kolejnym odcinku Trollowania fivem, a to jest lista trzech ostatnich subskrybujących. Jeśli chcesz się na nich zabić, zostaw subika i łapeczkę. A w dzisiejszym odcinku rozdaję kolejny detektyw menu. Aby wygrać, trzeba po pierwsze zostawić subika, po drugie zostawić łapeczkę, po trzecie komentarz ze swoim Discordem jest gotowe, a po czwarte wbić na mojego Discorda, linka macie w opisie. A w ostatnim odcinku moje menu wygrał ten oto osobnik, zgłoście do mnie na P W na Discordzie.
Dobra.
Dobry panie funkcjonariuszu.
Na czym uciekacie tak z ciekawości? Na rowerach?
Na rowerach.
Uciekają na rowerach.
No i witam, nie pasuje coś?
Witam. Z tej strony C jedenaście, Jacob Brown, porucznik.
Mój kolega...
Co tu się dzieje? Proszę pana.
Yy, napad.
Na co napad?
Na bank, kurwa, nie, nie widzisz, jasno, że na sklep.
No widzę tu i Pacyfik.
No, no to na Pacyfiku jesteśmy.
Kurwa, to sklep powołuje. Czekaj.
Nie, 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 tak nie.
I robimy wjazd, nie? Dobra.
Mhm, mhm.
Dobra. Yy, ilu zakładników, ile napastników?
Mm, Jeden i ja i jeszcze jedna niemowa z tyłu, co wierci.
Dobra. Co chcecie do tego zakładnika? Chciałbym go usłyszeć.
Wolny odjazd na dwa rowery. Halo, zakładnik, powiedz coś.
Ach. Cześć.
Nie potrzebuję jedzenia, picia, nie jest skrzywdzony, nie potrzebuję pomocy
Cześć.
Nie, nie jest.
medycznej.
No tylko było mu grzebane w dupie, ale to chyba nie jest krzywda.
Pan go nie lutuje, pan go nie lutuje.
<laughs>
Lutuj chuj, lutuj chuja, lutuj chuja.
Nie lutuj.
Ja bojówka jestem.
No dobra, dalej to... Mm, nic nie mam przy sobie, wszystko mu zabrałem.
Za ile możecie wychodzić?
Eee, zaraz, za... Nie.
Dobra, jak skończycie, to wy odliczcie do piętnastu sekund.
Dobra, chwila, spry- spytam się mojego kolegi. Odegraj no dół, pokazuje mi go <laughs> ile zostało sekund. Gdzie ty, stary, jesteś? Domi.
On przy nadzie stoi.
Mm.
A. Ej, nie mowa, nie mowa. Ile zostało sekund, pokaż. Super.
Ok. <chuckles>
Super komunikacja radiowa.
Mhm.
Ej, poczut. Chrz. Coś mi się w kręgu. Ej, nie mowa, nie mowa, nie mowa. Co puszczasz?
Zobaczysz.
Odegraj, odegraj, oni nie słyszą.
Odegram, czekaj.
Ej, jak gdyby tak wybiec ze sklepu tak nagle? Oni by się nie spodziewali tego.
Nie, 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 już tak raz było. Czekaj, szukam nuty.
A je widzi.
Nie, no nie, no nie!
Kto puszcza muzykę?
Wyłączamy to z internetu. Nie ma takiego bicia. Wychodzimy, no ty kurwo, nie puszczaj tego, bo cię rozjebie, słuchajsz?
Już nie.
Nie, no zostaw, dobra.
Nie wychodzicie jeszcze.
Czemu nie wychodzimy?
Nie wychodzicie.
No czekaj, bo ten debil coś puszcza.
Nie wychodzicie.
No, no. Okej, to a za kiedy?
Kiedy wychodzimy?
Dobry.
Dobra, kiedy wychodzimy?
No.
Jeszcze nie. Poczekajcie.
Jak powiem, że wychodzicie, to wyjdziecie.
No co ty robisz, zjebie jebany? Gdzie ty kurwa? Co ty robisz?
Hej!
<laughs> Ej, no, no przestań!
Nie.
Spokojnie ciągle celuję do zakładnika, ciągle...
Ty wszędzie tego boomboxa znajdziesz.
<laughs> Czekajcie. No nie puszczaj tego boksa, ty jesteś zjebem. Ty jesteś zjebem, nie puszczaj <laughs> tego. Lutuję te, chodź, wychodzimy, już mamy zielone światełko. Możemy wychodzić?
Już wychodzimy?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. Spoko loko. No co ty robisz? <laughs> Co ty robisz?
Za piętnaście sekund możecie wychodzić, odliczajcie, dobra?
Ja to widziałem. piętnaście sekund, piętnaście sekund. No nie! Dobra, ja i... Ej, kurwa! Przez przypadek, przez przypadek.
Ej, ktoś się...
Przez przypadek. Dobra, możemy iść, możemy iść.
Ta, ja to zostawię tu, dobra.
Puśćcie mnie.
Puszczam cię, stary. Czekaj jeszcze.
Kurwa, nikt nie widzi.
Celuję, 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 celuję.
Jedź za mną.
Przecież oni nas od razu spitują, gdzie jedziemy? Ej, dawaj na ten, ten, jak jest szpital, to dawaj na tą wyskocznię obok szpitala jedziemy.
Dobra. Na tą na autostradzie, czy tam gdzie są schody?
Nie, e, pillbox, pillbox.
Jaki pillbox?
Szpital, pillbox.
A, no a tam obok szpitala, tam na parkingu, gdzie jest wyskocznia. Gdzie są schody.
No tak, tak.
Dobra.
Jak ty tak szybko jedziesz?
No shift W i nawalasz spację.
Ja coś czuję, że zaraz udaru dostanę. Tylko jeden radiowóz za mną goni.
Jedziesz?
Drive by shooting.
Bo na mnie się skupiły. Jeden motor za mną jedzie tylko. Jedziesz? Wywaliłem się! Nie! Strzelam się.
Jak ty tak szybko jedziesz?
Taserem dostałem, ratuj!
Gdzie, gdzie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
A! Nie, dostałem heada. Nie wiem, na, tam na skwerze.
Gdzie jesteś?
Odrodzić się w szpitalu? Tak.
Nie, nie odradzaj się, nie, ja cię odbiję, ja cię odbiję, ja cię odbiję.
<laughs> Odrodziłem się. Ja jest, już się zrespiłem, jestem w podziemiach. Tu ktoś jest.
Podziemia Watykanu, geng, gang.
Jakiś dzieciak tu jest.
Cześć.
czterysta pięć, czterysta
A ja nikogo nie słyszę.
O, już tylko twój numer buta dali. czterysta pięć, czterysta pięć.
Nie. Oce chłopaki, niech to ty się do szpitala tepnąłem. Wiecie o sobie.
O nie! Zostawcie mnie!
O, nie mogę ten, o co napisać. Co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem, ja uciekam, ale nie psuj imersji odcinkowej. Wyjebał się motor!
Ja robię ucieczkę życia im.
Jeść. Szans.
Dobra, koniec tego dobrego, ramuję cię.
Los Santos Sheriff Department.
Ten twój widz mnie goni z kijem.
Zatrzymaj się, nasz strzał.
No to go zabij! Co ty robisz, mastwinie? Ej, ała, nie no, zapraszam na ulicę w takim wypadku.
Poddajesz się.
<laughs> Co zrobił?
Dobra, podaję się, podaję się, podaję się. No podaję się, stary, podaję się.
Poddaj się.
Podaję się, podaję się, stary, podaję się, przez przypadek, przez przypadek wszedłem.
Ręce.
A, podaję się, podaję się, no naprawdę, podaję się, stary, nie mogę. Skaczę, kurwa, nie, podaję się, au. Nie no, podaję się, nie tworzę zagrożenia dla życia i zdrowia moich bliskich. Stój, nie rusz. Podaj się, stary. A, ma stwiny policyjne, nie, to ja walę quita.
Ta, czterysta cztery, weź go ktoś wyślij.
Co pan robi?
Nic. Co mam robić?
Co nic, przeszukać pana mam? Policjant z tej strony.
Ale... No, ale co ja robię?
Nic, ja widziałem, że pan kurwa chciał wyruchać tą panią.
Co?
Gówno. Ej, dobra, tak serio, tak serio, nie?
No.
Chcesz... Bijemy się jeden na jeden o to Porsche. Czaisz, jeśli wygrasz ze mną jeden na jeden na pięści, dostaniesz Porsche.
Ale... Ale ja nie chcę Porsche.
To dostajesz w pizdę, stary. Ale jak ja wygram, to dostaję twoje auto, stary.
No się tak się...
Stój, no stój, bo ci tapa dam. Ale ty jesteś Aimstar, stary jednak. Mistrz bijatyki, kurwa. Detektyw na rejonie. Dostajesz, kurwa, w pizdę. Ups. Co, boisz się, boisz się, uciekasz, uciekasz jak pizda. Jak wsiądziesz do auta, dostaniesz tapa, serio, ostrzegam. Stój, bo dostaniesz tapa, stoisz, trzy sekundy masz. Spoko. Au. Au. O kurwa. No, co? No i spamuj te erki, cwelu. Nie, no dobra, powtarzamy to, kurwa. Co będziesz R spamił, cwelu.
E, o!
Chodź się bić.
Co ty robisz?
Gówno robię, stary, trzeba iść nadużycie permisji.
No...
Chodź tutaj, bo cię rozjebie.
Co? Chłopie... A, dobra.
Dobra, stary, poddajesz się, czy...
Ale czego mam się podawać, jak cię zabiłem? No, niezłe.
No bo teraz ty nie żyjesz.
Ale jesteś naprawdę umiejętny.
No. O, dzień dobry, panie policjancie, ja już pojadę.
Policjant.
Nie, nie zabiłem go, naprawdę. O, auto. Ale cienia zjebany.
Obywatelu!
Słucham.
Obywatelu, proszę tutaj zaparkować.
Hmm? A dlaczego?
Mam do pana tutaj parę, parę pytań.
Mm, a jakich pytań?
Proszę zaparkować. Proszę zaparkować tutaj.
Jakich pytań? Nie, jakich pytań? Ej, aha.
Ja go zabiorę.
Dobra, dobra.
Oho.
Żeby wszystko w porządku? Na pewno?
Ała.
Ej, on miał klamę, miał klamę.
Nie, nie miałem.
No.
Chodziłem, to ona jeszcze stała. Eee, coś...
Co stało, co stało, chłopaki?
A pan rączki do góry chce podnieść.
Nie, nie chcę podnieść rączek do góry.
W tej chwili pan podnosi.
Coś problem masz jakiś? Teraz podnoszę w takim...
Ukradł radio.
Nie, jak kradłem, jak przez przypadek za klamkę.
Wysiadasz, wysiadasz.
Przez przypadek...
Ale nie, neguję.
Przez przypadek za klamkę pociągnąłem.
Dobrze. No to teraz rączki do góry.
A dlaczego?
Bo jest czerwony, jest czerwona maska.
Se...
No dobra, to ja odjeżdżam już, do widzenia.
Nie, rączki do góry.
No czemu?
A niech pan da mu spokój.
Rączki. Nie, rączki.
Niech pan da mu spokój.
Interwencja własna przed komendą, proszę siedem osiem.
Jaka interwencja własna, stary?
Ale to...
Rączki do góry.
Interwencja
Niech pan...
Rączki do góry.
własna. Ale
Niech pan poczeka.
Rączki do góry.
interwencja własna.
Raz, dwa.
Interwencja, ale interwencja własna jest wtedy, kiedy jedziesz do
Gościu.
Rączki do góry.
sklepu po przekąski, ale nie teraz.
A pan mnie nie uczy.
Gościu.
Dzień dobry pana policjanta, ja chciałem...
W tej chwili rączki do góry.
Odjedziesz trochę ten?
Dobra, podnoszę, podnoszę, podnoszę. Jedź, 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 stary, jedź, jedź!
Sekundę, bo chcę go poddać.
Essa! O kurde, ała!
Do, do, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Chłopie, ja prowadzić nie umiem.
Spokojnie, mam klamę, zabiję ich.
O, ja też mam.
Zabijamy ich?
E, nie no, to najpierw ucieknijmy, może.
Nie uciekniemy, nie mamy szans.
Uciekniemy, chłopie.
No dobra, to super, jak uciekliśmy.